No i teraz witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Oddysey. Słuchajcie, zgodnie z zapowiedzią jesteśmy na terenie Megary, mamy tu zadanie bojowe, aby utłuc czciciela. Jest to Sotera, która jest na naszej liście obecnie osób do wyeliminowania. W związku z tym ustawmy sobie odpowiedni znacznik i ruszajmy. Tylko przypomnę, że w odcinku poprzednim udało nam się pomóc jednemu z naszych dawnych znajomych odzyskać jego miecz i niemalże zakończyć eksplorację Attyki.
Spare some drachmae.
Niemalże, ponieważ mamy do zrobienia jeszcze jedną lokację plus zadania poboczne. Tak czy tak, w przerwie od tego cały czas gonienia po Attyce, jak się możecie domyślić, ubijamy Soterę właśnie. Ona powinna dać nam jakieś kolejne ciekawe poszlaki odnośnie jednego z mistrzów.
I should be extra careful in this area.
Ale tutaj powiedzmy sobie wprost, ja jestem tu tylko wyłącznie po to, żeby zabić jedną osobę i mało mnie obchodzi to, że to jest jeden strzeżony. Dobrze, potwierdzamy ją jeszcze. No, szybko. I to by było na tyle tak właściwie.
A fitting feast for the rats.
A spełzania, najsi. Posiłki, a niech nadciągają. Nie, to już nie ma. I teraz tak, z ciekawości, czy mogę sobie wykonać szybką podróż? Oświecony rybak. Dobra, jeszcze nie mogę z tego co widzę. Ale to sobie po prostu przepłyniemy i nic mi już w sobie nie zostawiam. A to w ogóle gdzie płyniemy? A, na Salaminę. Może być. Mam już spokój, czy jeszcze nie? Sprawdźmy. Dobra, jest już spokój. I zanim pójdziemy do Odessy, sprawdzimy sobie tą podpowiedź. Może to nam jakieś informacje odnośnie Nyx, ponieważ udało się poznać imię tego mędrca. Bodajże się nazywają te osoby wyżej postawione. Jako mędrcy właśnie. I zobaczymy, co nam z tego wyniknie. Być może też będzie podpowiedź na innego z czcicieli. A i właśnie, możemy już pójść ulepszyć sobie po raz kolejny włócznie. Także w wolnej chwili na pewno będę chciał to zrobić. Ale najpierw spójrzmy. Hm. On ma kamieniołom w Attyce, czyli jeszcze nic nie wiemy na jego temat.
Jest w świątyni. Hmm. Bardzo możliwe, że z niego, z Midasa otrzymamy podpowiedź na tego czciciela właśnie. Szpieg, cień, Nyx. Okej. Okay. To już są jakieś konkretniejsze informacje. Dobra, zobaczmy, jak możemy pomóc Odessie. Jeżeli chodzi o zadanie poboczne na terenie Atyki, to oczywiście nie ma się to się martwić, ja je y, wykonam. Tylko że skoro tu już jesteśmy, to przy okazji to załatwmy. Ponieważ tu byśmy i tak i tak musieli prędzej czy później wrócić, więc w sumie czemu by nie. Tylko nadzieję, że nic poważnego nasza koleżanka się nie wpakowała. Też pytanie w sumie co z jej matką. Bo zdobywaliśmy dla niej leki. Mam nadzieję, że jednak matka ma się dobrze. A to sobie właśnie zweryfikujemy za moment. A i ty jesteś. A witam, witam.
Are you ready to find the whole truth of what's going on?
Always.
I hope so. You accused me of being the problem. How do I know you haven't already made up your mind?
The truth always comes out.
It will. And then I can finally follow in the footsteps of Odysseus.
Don't the stories of Odysseus mention how great of a lover he was?
Do they? I must have missed those.
We could read more about Odysseus. Together.
Is that your idea of fun?
Reading can be sexy.
Maybe naked.
That's a great plan.
We will talk more about us once this is all done. First, the note you found was from the leader of Megaris. There has to be proof of what he's up to.
<sighs> If there is, it would be at his home.
Then go there.
I'll find the proof you need.
Good. I want this whole thing to be over.
Let's say I do find the truth you're looking for. What next?
Then I tell everyone who would listen. The leader wouldn't dare kill me or my father once everyone knows their plans.
Do you have any idea what I'm looking for?
The leader is the most powerful man in Megaris. I can't accuse him of anything unless I have proof that he's after me.
I'll be back with proof, whatever it may be.
Słuchajcie, my pamiętacie, że tam już byliśmy w tym domu, nie? Och, i co tam się wtedy nawalczyliśmy?
I should head to the leader's house to find out what's going on.
To nasze.
Dobra, zobaczmy, co tam możemy znaleźć, ale no rzeczywiście jest, jak powiedziała Odessa, na najpotężniejszych trzeba mieć konkretne dowody, ponieważ plotka to naprawdę nic konkretnego. Można powiedzieć, że ta osoba nie lubi pizzy hawajskiej, a z kolei, że ta osoba pizzę hawajską by jadła kilogramami, tak? Ale dopóki nie dowiemy się na pewno, to plotki są po prostu. Taki może nie jest to idealny przykład, ale z całą pewnością przykład nakreślający, o co mi chodzi. Przy okazji to jeszcze zadanie książę Persji. No to oczywiście też sobie zgadniemy, to bez wątpliwości. Tylko że po prostu wszystko w swoim czasie, po prostu to musiałem zapomnieć. Ale to dobrze, że teraz mi się to poświetliło, ponieważ to oznacza, że będę musiał,
That's the place. Any proof to be found should be there. I need to be careful. This place is heavily guarded.
że będę musiał po prostu yy, sobie przypomnieć, czy niczego nie zostawiłem nietkniętego w innych polis.
This letter mentions Odessa's estate and how crucial it is that they get it.
Łatwiutko.
By any means necessary.
Dobra, to nie było specjalnie trudne, żeby tu się dostać.
One of Odessa's suitors died mysteriously, shortly after meeting her.
Teraz tak, gdzie są kolejne dowody, mnie ciekawi. Pokaż, co my tu mamy, Ikaros. O ile cokolwiek, oczywiście. Hmm. To może tak. To jest tylko lód. Więc nic ciekawego. A tutaj? Możliwe, że tam musimy się przebić. To faktycznie ilość strażników jest po prostu no absurdalna.
You won't survive this!
No i to jest element zaskoczenia. Właśnie myślałem, żeby nie zagwizdać. No i no chance w rzeczy samej. No to się wycwańmy. I tu podejdźmy.
Halo, kolego. Ty mnie słyszysz? No dobra, nie wiem, gdzie jesteśmy. Hm, aż do teraz. Ale jest i najemnik przy okazji. Świetnie. Aha, od razu kilku. Panowie, nie za dużo was tutaj. Bo dach się zawali. O, dobra. Nabijmy sobie dodatkową adrenalinę. Ale co tu się toczy, to naprawdę, no. Walka typu stadiony świata. Dobra, ten wykończony. Oślepienie jeszcze nie mogę wykonać. No, jakaś czarnokrwista, tak dobrze, trochę tajemniczo, nie powiem. To jest kapcie go pociągnąć. Świetnie. Kolejny padł. Na ciebie mamy to. Oślepienie. I skapcia. No i zostaliśmy chyba sami, nie? No to kolego. Kapeć. Chyba kolejny padł. Nie powiem, trup ściele się gęsto tutaj. A tam jest jakiś znacznik jeszcze. Przejdźmy więc tutaj. Tak, all day, all night. Mhm, na pewno. Czekajcie, tu jest jakiś ślad. A, dobra, tu są pozostałe dwa. Skoczmy sobie tutaj wyżej po prostu, żebyśmy pamiętali. No, zapraszam. Zapraszam każdego chętnego i każdą chętną. I co, i wejdą tu, czy nie wejdą? A, na tym dachu jeszcze jest służba.
Teraz jak trzeba eliminować, to trzeba. Chodź tu. Na ciebie nie będę czekać w nieskończoność. I brak strzału. To niefortunne. Dobra, kapeć. Dobra, przeskocz. Przeskocz, podlecz się. I tutaj. Tu ich ciągniemy. W górę. Kuźwa Aleksios. Tu w górę. Ty cholero jedna. Nie przejdą, tu nie ma opcji. Przynajmniej jak na moje. No teraz, nawet jeżeli spłacimy się, to i tak i tak to jest sporo typa. Ale może tu zdążymy to szybko zebrać. A, opuść konflikt. Wesoło. Jakiś pachoł na mnie jeszcze się upadł. Dobra, to tu się ukryjmy i to przeczekajmy. Bo chyba to lepszego rozwiązania po prostu nie ma. Okej, niech se tutaj pokrą- pokrążą.
Report any sightings.
All clear as far as I can tell.
Eyes up. We'll find them.
No i poczekajmy jeszcze.
I understand.
No i patrzcie, tak potrafią się spiąć na górę.
Anyone seen anything?
They're not here.
They can't have gotten far. Stay alert.
Kuźwa.
Understood, sir.
Jakiś jełop zauważył. Dobra, szybko go rozwalimy najwyżej i tyle. Tyle z tego by było. A zeskocz więc.
I'm not giving up until I get my drachmae.
Oj, dajesz sobie spokój, dajesz.
Teraz zeskocz. I tutaj mogę?
The leader of Megaris tried arranging a marriage for Odessa.
Świetnie.
Sounds like an easy way to get her father's estate.
Złaź, szybko.
This letter claims that Odessa hired other mercenaries. I wonder why.
Świetnie, wracajmy więc. A z nimi sobie zawalczymy, kiedy będzie odpowiedni moment na to. Oj, wy naiwni ślepcy. Dobra, dobra. Już tu nie ma. Mam nadzieję, że Odessa będzie zadowolona. Tutaj też sobie nas tak daleko nie będą ścigać. Pomówmy z nim.
You there. You have a kind soul. Help an old man buy his next meal.
You need it more than me. Here, take it.
A generous gift. Thank you. What do they call you, stranger?
I'm Alexios. And you?
Just a simple beggar. I sailed from Persia to see the beauty of the Greek world.
I can do many things, Persian, but I can't restore sight.
Nor would I want you to. My blindness is a burden that the gods have given me to carry, and I will.
Then what?
Be my eyes. When I was a boy, an Athenian told me the most beautiful tales of your lands. I would love to hear them again. Would you go see the places I never was able to, and return to tell me the tale of your adventures?
I'm not much of a storyteller, but I will be your eyes.
I knew I sensed kindness in you. You've made this old Persian happy again.
Don't thank me yet. What places do you wish you could have seen?
Ah, my favorite tales were always of the Acrocorinth, the statues of Zeus and Athena, the perch of the armored bird in Arcadia, and of course, the mysterious Mount Taygetos.
So tell me what you know about the statue of Zeus.
Its great boat stood ready to punish the Kefalonians below, or so I was told.
There are many statues to Athena. Which one do you mean?
In my mind, there is only one. Her story always began, as we rounded the hilltops, we could see Athens bustling below us and Athena above, matching our gaze.
The Acrocorinth? Don't tell me. It's in Corinthia.
Smart guess. It is the most renowned temple to Aphrodite, your goddess of all life's most pleasurable trivialities.
What do you remember about this armored bird in Arcadia?
There's a beast made of armor jutting out from the mountainside, overlooking Lake Stymphalos and the undulating fields stretching like waves on a golden sea all across Arcadia.
You did say Mount Taygetos, didn't you?
You sound like you know that place. I have heard tales of its appetites. They say the mountain feeds on the suffering of Spartans, so the people there offer their own children to the mountain god for sacrifice.
That... Uh, that's not exactly right. I've seen Kefalonia, from the statue of Zeus.
Tell me, is it still a place of great beauty?
Its people are the happiest in all the Greek world. They sing and dance into the night, with full bellies and full hearts.
That isn't how it was described to me at all. The tales go that its lands are among the world's most beautiful and its people among the most pitiful.
Okay, I've told you what I remember. Now tell me about yourself. What's a Persian doing here?
Persia and the Greek world are doomed to be opposites. In times of prosperity here, Persians always seem to suffer. And when you're at war with yourselves...
Persians no peace?
Indeed, my people prospered after King Xerxes was murdered. All except for me. A man tried to kill me with poison, which is how I lost my sight. I fled and arrived here.
I find it hard to believe anyone would want you dead.
You're very kind. Tell me another tale, then I'll tell you more of my past.
You'll be glad to know I've been to the statue of Athena at the Acropolis.
Ah, if only I could have been there to feel her presence. Would you describe her to me?
If Athens is a city of statues, then Athena is their guardian. She stands high above everything, on guard over the city.
Yes, not just standing tall to protect Athens, but to serve as a reminder of the suffering those poor people endured during the invasion.
Your turn to tell me something. You said a man tried to kill you.
The man who rose up to kill the tyrant Xerxes was named Darius. He was of a new creed of killers, unlike any Persia had known. He was also the man hired to kill me.
A killer of kings, hired to kill a simple blind man. Why?
I have your interest, do I? Tell another tale, and I will too.
I'll be back with stories to tell.
As soon as you've seen one location, please return.
The papyrus says it was written by Themistocles, the Athenian general.
No dobra.
This papyrus is so old. Could this be writing by Themistocles?
Bardzo możliwe, że tak, ale przy okazji trafiliśmy na bardzo ciekawą osobę. I nie powiem, bardzo chętnie te zadania wykonam dla naszego nowo poznanego przyjaciela. Lepiej też go nie okłamywać, ponieważ to może skutkować w nieukończeniu zadania. Więc bądźmy na tyle szczerzy, na ile możemy być. Tak czy tak, mamy też niezbite dowody na to, że tam coś się działo, jakaś intryga wymierzona w Odessę. I pytanie brzmi, jak na to ona zareaguje. Podejrzewam, że nie będzie specjalnie zachwycona, no ale nie zawsze prawda jest przyjemna, tak? Jeszcze kogut na mnie leci, Boże.
Got something!
Ach, Drubras.
Oh, you've returned. I hope with good news.
Before we get serious, how about we finally have some fun?
I think I can spare a little bit of time.
I plan on taking a lot longer than that.
I feel so relaxed. Now give me some good news so my mood can stay like this.
A man you were meant to marry was killed suddenly.
I... He was probably killed by the same people who want to kill me.
You've hired other mercenaries.
Oh, just for odd jobs here and there. There's always something to be done that could use one.
After everything I found, I know what's going on.
And what's that?
You don't deserve any of this. You're only trying to live your life.
Of course I am. I've done nothing wrong. I just want to have a healthy father and to start my journey.
You can start that after we have a little fun.
I feel like I'm still recovering from the last time I slept with you.
It was worth a shot.
So that's it then. I guess there's nothing else to do.
It doesn't have to be goodbye. Why not join my crew?
Hmm, well, you were always on my side. Plus, getting away from here would be nice.
Great. What about your father?
He's been feeling a lot better, thanks to you.
You aren't worried someone will come after him?
I'll be sure to share the information you found with a few people. They won't touch him so long as we have it.
Then I'm happy to have you aboard.
Właśnie, to były leki dla ojca. Także no tutaj <laughs> mój błąd, mam nadzieję, że go wybaczycie. I słuchajcie, możemy z tym ten odcinek również w tym momencie zakończyć. Udało nam się pozyskać Odessę do dołączenia do naszej załogi. I przy okazji zdobyliśmy kolejny poziom. W związku z tym, słuchajcie, plan jest następujący, że w odcinku kolejnym udamy się już tutaj, na świętą równinę Demeter. Zaczniemy sobie tutaj, przejdziemy w tym kierunku, następnie oblężone równiny i będziemy powoli wykonywać i oddawać poszczególne zadania. Także to było na tyle w tym odcinku. Dzięki bardzo za uwagę. Dla was zachęcam was do pozostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania, klikania do opisu odcinka, tam macie link. Mamy kanał Discord oraz Twitch. Trzymajcie się, pa pa!